Siemanko wszystkim, dzisiaj szybki wypad nad wodę przed pracownią. Będziemy dzisiaj testować landrynę sześćdziesiąt sześć milimetrów w wersji pływającej, ale pływającej tylko z fluorokarbonem. Przy przyponach stalowych zdarza się, że zaczyna wolno tonąć. Eee, celem są szczupaki, okonie, może się jakiś kleń napatoczy. Mam nadzieję, że dzisiaj w ogóle cokolwiek wpadnie. Zobaczę jeszcze, może zbiję ten film z resztą takich szybkich wypadów. Miłego oglądania i do zobaczenia nad wodą. To coś tam ładnego leży przy dnie. O kurde, cholera jasna. Ale spierdzieliłem branie. Poczułem na kiju mocne tupnięcie i, i dupa. Nie wcię-, nie wciąłem. Ale nie wiem, czy kurczę to nie był kleń. Bo widziałem tu klenie w okolicy. Mało czasu, więc może poprowadzę go po prostu jednostajnie. Albo z lekkim, jednostajnie, z lekkim jerkowaniem. Siedzi. O kurde, ład... O cholera, spiął się. Kurde, był ładny. Za słabo go przyciąłem. Jest, siedzi. Ten wydaje się jakiś... Albo jest daleko. Daleko, tak samo kruciak będzie pewnie. Ła, jakie salto. Chodź tutaj. Chodź tu, żabojadzie. Chodź. Kunie. Dobra. Siedzi. W ostatnim momencie.
Dobra, jesteś. Jesteś pajkat. Maluch, ale zawsze. Dobra. O, siedzi pier- pierwszy. Pierwszy pan Pajk. Chodź tutaj. O. Siedzi pierwszy, pierwszy siedzi. Chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. Opa. I na mokrą trawkę. Dobra, wypięty. Zobaczcie, jakie zębiska. Wracaj do wody i poluj dalej. Dobrze, poszedł ładnie. Ona siedzi. Ale okoń! Tomuś! <laughs>
Wow! Ale garius. Piękny. No, prześliczny. Już ci robię fotę. Pokaż twarz, tylko bardziej. Otóż, no, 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 no. Dobra.
Dobra. O, jeszcze zrobimy mu standardowo. Zobaczysz.
Ładny garbaty.
Ładnie, ładnie.
One tutaj nie lubią tak wychodzić na otwartą. Trzeba im niestety podawać przyziemskie. O kurde, siedzi! O!
Czekaj, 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 czekaj.
O, i się wypiął.
Kurwa, nie to było.
Ciupakabra.
Coś mu się wymotało.
Ciupakabra. <laughs> Ale grunt, że działa. Jeszcze muszę dołowić szczupaka i będzie dobrze. Tamten uciekł. Ale jest kolejny. Tomek! O kurde, ten jest ładny. <laughs> Dobra, Tomka już nie ma, ale temu musimy zrobić sesję ładną, bo jest pięknie ubarwiony. Chodź tutaj, wariacie. Chodź tu, wariacie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Haczem. Lądowanie na trawie. Już cię wypinę. No. O kurde, siedzi coś fajnego. Nie, taki mały czupaczek. Wreszcie. Ile ty możesz mieć? Ech. Z trzydzieści, czterdzieści będziesz miał. No, może trochę więcej. Chodź tutaj. Chodź tutaj, żabojadzie. Na trawkę. Dobra.